Został mi ostatni list do pana Stanisława jakiegoś tam zgreda bezzębnego, tak jest zapodane na kopercie, a potem jedziemy rozdać rentę starym dziadom hehe. Wjechałem jak na listonosza przystało. Zostawię mu list na słupku, bo nawet biedaka na skrzynkę do listów nie stać. Tego twinkacza zaraz upalimy. Pierdzik służbowy to można upalać, aż korbowody wyjdą bokiem. Dali mi taką małą brzydką popierdółkę, znaczy brzydka jest w środku, aż zwymiotować się chce, ale laczka to pali niesamowicie zajebiaszczo jak na takiego małego samochodzika. Jeszcze rentę dziadkom zawieźć i można wracać do chałupy po zimne piwko. Przyszedł mi jakiś list z alimentami, że ja niby jakąś panią Wioletkę zapyliłem jak Gucio Maje w tej bajce hehe, przecież ja żadnej Wioletki nie zapylałem, więc nie wiem, o co im chodzi, i napisali, że muszę płacić tysiąc złotych polonezowskich co miesiąc. Ja im kur... zapłacę, prędzej umrę z kaszlakiem niż zobaczą złotówkę ode mnie.
Gdzieś on w tej wiosce musi mieszkać. Zaraz znajdę tego dziada i mnie popamięta raz na zawsze, zapłaci mi za wszystko, co zrobił gnojek jeden. Nie jestem pewna, czy to tutaj, ale miejsce mi jakoś znane.
Chyba klient do mnie przyjechał. O kur... do diabła, trzeba uciekać przez okno. Stasiu, uciekaj szybko chronić kaszlaczka, aby komornik nie zabrał. Do czorta poloneza, ona mnie chyba tutaj nie znajdzie, nie wiem skąd ta baba się wzięła, ale to chyba ta od alimentów.
Nikogo na tym warsztacie nie widać. No cóż, pojadę dalej, ale na szczęście policja jest już wezwana i zaraz sprawdzą tego gnojka i wszystko potem będę wiedziała. Jeżeli się okaże, że to ten, co zrobił mi dzieciaka, to on nigdy się nie wypłaci z tymi alimentami, jeszcze będzie musiał mi poprzednie alimenty zapłacić za dzieciaka. Ja jestem mądra kobieta i wiem, jak się w życiu prawidłowo ustawić.
Zobaczę, czy ten różowy babsztyl już sobie pojechał. Na całe szczęście sobie pojechała. Stasiu ma już znakomity plan, zabarykaduje warsztat i nikt tu więcej już nie wiedzie, nawet wojsko czołgiem tu się nie dostanie. Tylko muszę sobie przypomnieć, gdzie ja te barierki z Most Wanteda i z budowlanki cegły żem położył. Stasiu jak zrobi barykadę, to nie ma chuj we wsi hehe, teraz to żadna menda tu się nie dostanie. Barierki z Most Wanteda ważące kilka ton podniosłem swoim silnym dziąsłem. Idę do warsztatu na laptopa, może zamówię kilka części do kaszlaczka, by go upiększyć. Dobrze, że ten babsztyl już sobie pojechał. zero jedenaście do pięćset dwanaście, jesteśmy na miejscu. A kur... z tymi hamulcami w tym Matizie, dali jakiegoś gruza służbowego na interwencję. Panie Stanisławie, jest na pana zgłoszenie, że nie płacisz pan alimentów hehe, tak samo jak ja, znaczy się nieważne, proszę otworzyć warsztat albo wyjść z nogami do góry, znaczy z rękoma do góry, bo inaczej zaczniemy strzelać z wydechu, znaczy z pistoletu. Jasny gwint, policja po mnie przyjechała, ale Stasiu na taką okazję się przygotował i naszykował najazdy na ścianę i będzie skakał kaszlakiem.
To musi się udać za pierwszym razem, w końcu mogę się poczuć jak w Szybkich i Wściekłych w roli głównej tego łysego, bo jestem łysy hehe. Kur... kaszlaczku, nie rób mi tego, by to szlak trafił to wszystko. Muszę wyjść przez bagażnik i pobujać kaszlakiem. Trochę będzie ciężko, ale dam radę. Udało się wyjść, więc teraz można pobujać kaszlakiem, aby spadł do sąsiada. Coś leciutko poszło i tak ma być hehe. Kur... on dalej jest zawieszony, muszę coś zaraz wymyśleć, bo policja zaraz otoczy cały warsztat. Tam jest kilka radiowozów do cholerki, teraz to muszę się skupić, aby tego kaszlaka ściągnąć z tego płotu, bo będzie mega przypał. Lecę do sąsiada, niech mnie wyciąga Ursusem. Takie trasy przez wioski to ja uwielbiam, nadają takiego pięknego klimatu jak za starych dobrych czasów. A ta skóra w tej ciężarówce, oj mniam, pełen wypas. Z drogi śledzie, bo pan kierowca jedzie, wypad tymi złomami raz dwa. Jedzie ta lafirynda tym różowym bublem. Stanęła na środku, jakby jej się zachciało na rzadko w trybie natychmiastowym hehe, ale w trybie to chyba kaszlaczek się teraz zaciął, bo zaczął tańczyć szatana na tej drodze jak ksiądz na lodzie po kolędzie.